Logita W D W może transportować tylko trzy osoby.
Ja pierdolę.
Kurwa ma tylko dwa tysiące ładunku. To jest kurwa pojebane. To powiedz mu kurwa, że jest debilem. Do góry, do góry, wspinaj się skurwiu. Jesteś gąsienicowy, to powinien sobie dać radę. Ja pierdolę. Chuja widać z tego pojazdu, nie? I nie wiesz, w co uderzasz.
Brawo.
Bardziej w prawo odbij.
Wrogi pojazd gdzieś napierdala tutaj. Na...
Tak właśnie słyszę go.
East North East, coś takiego.
Co się odpierdala?
Czemu mój mnie zapierdala, kurwa? Patrzy się mi w łeb i się mnie zapierdala. No co za cymbał, zajebałbym go.
Ma...
Jakbyście jechali dalej potem prosto, to uważajcie na miny.
Taką...
Aha.
Kurwa mina.
Ej, a wy nie widzicie na mapie?
Czego?
Kurwa min!
No zabił nas, no.
Sami żeście się poprosili o śmierć. Ale ładnie. Dwie rakiety i płonie.
Nie da rady na dachu.
Nie da rady tu? Szajze. Eee... To wiesz co? Chodź, cofniemy się.
Ja pierdolę, ja sobie stałem koło Kanadyjczyków centralnie, a to byli... Myślałem, że to Ruscy. I patrzyłem, jak się leczą.
To jest.
Co cię zdjęło?
To wali. Helkę.
Po chuj oni się wystawiają na ten pojazd tak?
A bo ja wiem.
Oni są tępi. No coś z Wietkongu.
Zasoby, zasoby.
Macie ammo?
O kurwa, nie mają ammo.
Przy...
Kurde, dostał.
Jeszcze zdążyłem zabić gościa, nie?
Ja zdążyłem na milimetry, zanim zginął czołg od mojego tandema, dosłownie koniec gry.
Dzięki,
Tego przy wyborze lądowi- miejsca na lądowisko mamy ten, y, ma być sto metrów wolnej przestrzeni najlepiej. Że jak on się podnosi,
Co ty pierdolisz?